Zawsze chciałem go spotkać.
Odejdź, duchu.
Nie przepuszczę okazji pojedynku z Vandergriftem.
On cię zabije.
Seltkirk nie boi się śmierci.
Jeśli zginiesz, twoi żołnierze będą umierać bez końca. Odejdź. To jest zadanie dla Wiedźmina.
Okej, teraz przynajmniej mamy normalną walkę. Ojej, oj, odwrócił się, uderzył mnie pod szarżą. Wow, na dwa hity?
Oszczędź.
Dokładnie tak.
Zawiodłeś mnie!
Kim jesteś?
<laughs> Wstawaj!
Przecież stoję, gościu, o co ci chodzi? Stalowym go bij? Nie, nie, to jest ten, nie można stalowym.
Łucznicy!
O, fuck. Aha. Okej. Ale nie dostałem w ogóle obrażeń, coś ciekawe chyba. Jak ja mam z tobą w ogóle walczyć, kumplu? Ty jesteś tak wielki, że ty się zdążysz szybko obrócić. Też muszę na początku mu tarczę zbić? O Jezu, nie zdążę chyba. No jasne, że nie zdążę. A nie, to jest raczej, że tarczę mogę mu zbić, ale niekoniecznie muszę zbijać mu tarczę. Jak mu trafi w plecy, to... Okej, to jest do zrobienia. Tylko najpierw właśnie stać z daleka i spróbować go jak szarżę będzie robił, spróbować go wbić w plecy.
Łucznicy!
Jeśli przebiegnę dużym łukiem, to też nie powinno dostać obrażeń od łuczników. Dobra, easy. Esencja Draugra.
Klęci magowie. Szkoda umierać po takim zwycięstwie. Bogowie, nie sposób walczyć przeciwko takim czarom. To czarodziejski grad. Ogień nieczysty. Biada nam. Dlaczego to robią? Jak głosi przepowiednia i nastanie czas, kiedy czarodziejki zwrócą się przeciw ludziom i płonące kule spadną z nieba i dokona się dzieło zniszczenia. Mamy tu czekać na śmierć? Wyprowadzę was. Jako pasterz stado wyprowadza w bezpieczne miejsce z mrocznej czeluści.
No tak, można oczywiście, Damian, jak najbardziej.
Przerwać ostrzał! Nasi ludzie giną, masakra!
Można otruć później.
Ratuj nas, panie!
To twoja robota, Sabrino?
Każ trąbić do ataku, najjaśniejszy panie! Wojska Aedirn są w rozsypce!
Nie tylko Aedirn.
Popatrz na tę przerażoną zgraję, która jeszcze dziś rano była kwiatem mojego rycerstwa.
Jeżeli dostaną wsparcie, poradzą sobie.
Kto ci pozwolił używać czarów?
Panie, uderz teraz, górne Aedirn będzie twoje!
Splamiłaś mój honor, wiedźmo. Sprowadziłaś śmierć na dziesiątki rycerzy.
Bitwa była przegrana.
Ośmieszyłaś mnie przed Demawendem. Jego żołnierze walczyli do końca. Honorowo. Skazuję cię na śmierć, Sabrino Glevissig. Wrócę tu jeszcze. I upomnę się o swoje.
Obudziłeś się nareszcie.
Nie przypominam sobie, bym do ciebie przyszedł.
Bo nie przyszedłeś. Nie zapominaj, że czarodziejki mają swoje sposoby.
W takim razie dziękuję za pomoc.
Jesteś zbyt cenny, żeby pozwolić ci zginąć.
O ty, mendo.
Dokonałeś rzeczy niemożliwej. Nie znam nikogo, kto poradziłby sobie z tak potężną klątwą.
Ściągaj spodnie.
Nigdy nie mówiłaś, że idę na pewną śmierć.
Nigdy nie przestałam w ciebie wierzyć. A teraz powiedz mi, co się wydarzyło.
Chciałem wszystko, można w sumie powiedzieć Filipie. No ja wiem, że Filipa to jest menda, ale fuck it.
Widziałem, jak Henselt skazał na śmierć Sabrinę. Zabiłem Drauga.
Daj spokój, kurde.
Musiałeś go zabić, skoro klątwa ustąpiła.
Widziałem Vandergrifta. Widziałem deszcz płonących kul i śmierć dookoła. Wszędzie.
Henselt to zbrodniarz. Wykorzystał okoliczności i rozprawił się z Sabriną. Nienawidził jej.
Dlatego sprzyjasz Aedirn? Z zemsty?
Tu nie chodzi o zemstę, tylko o lepszy świat. Świat bez Henseltów.
To mrzonka.
Przejście przez tak skoncentrowaną moc rozjaśnia umysł.
Cedric miał rację. Moc upiornej bitwy przywraca pamięć.
Co sobie przypomniałeś?
Leto, morderca Foltesta. Ocaliłem go, a on pomógł mi dopędzić dziki gon. Nie wiem tylko, czy uratowaliśmy Yennefer.
Dowiedziałeś się czegoś więcej o Dzikim Gonie?
Kiedy zabiłem króla gonu, zabiłem upiora, który umierał jak upiór. W moich wspomnieniach walczę z jeźdźcami gonu, ale z ran leje im się krew. I słychać okrzyki bólu.
To znaczy, że nadal nie wiesz wszystkiego.
Jak się czuje Saskia?
Całkiem wróciła do zdrowia. Nie może się doczekać rozprawy z Henseltem. Będzie osobiście dowodziła obroną Vergen. Jest w swoim żywiole.
Oblężenie nie może być jej żywiołem, skoro nigdy go nie przeżyła.
Nie doceniasz jej. Poza tym nie zapominaj, że ma do pomocy sławetnego Wiedźmina i mnie.
Może zdejmując klątwę pomogłem Henseltowi i naraziłem Aedirn, ale nie było wyjścia. Czas rozstrzygnąć tę wojnę.
Znaczy wprawdzie,
Najwyższy czas. Zoltan i Jarpen rozstawiają wojska. Czekają na ciebie.
wiecie, gdybyśmy nie ściągnęli tej klątwy, no to klątwa mogłaby pochłonąć cały Vergen, więc tak czy inaczej raczej pomogliśmy niż naraziliśmy tutaj ludzi, bo i tak będzie wojna, i tak, oczywiście. Henselt nie cofnie się. Ale bardziej właśnie jest kwestia taka, że no bez tego mogłoby faktycznie pochłonąć Vergen i wtedy byłoby jeszcze gorzej.
Widzę, że generał z ciebie pełną gębą.
Cześć!
A czemu nie od razu marszałek? Rwał jego mać. Saskia się uparła, że albo ja, albo Jarpen.
Ciągnęliśmy słomki i padło na mnie. Dobrze, żeś się obudził. Henselt zaraz tu będzie.
Byłby rozczarowany, gdyby mnie nie zastał.
Ta, <laughs> całkiem by się psia mać załamał.
Radowid jako król jest lepszy, ale jako człowiek gorszy. Może nie, w sumie tak, no masz rację, Rafał, bo on jest cholernie
Kurwa, więcej ich matka nie miała?
Czas poczęstować ich wrzącym olejem.
inteligentny, to fakt.
Z boku kotłów są zawory. Trzeba je odblokować. Ja biorę lewą stronę, ty prawą.
Ale jeśli chodzi ogólnie o ofiary, czy o to, jak faktycznie prowadzić wojnę, no to Radowid poświęciłby każdego.
No dalej! Razem! Dobra, poszło.
Dobry pomysł z tym gorącym.
Cześć, proszę.
Teraz się trochę przypierdolę.
Na pewno nie zmarzną.
Patrz, jak się rumienią. Za drugą bramę, bo wybiją nas do nogi!
Odwrót!
Pierdzieć mi tu w gacie, tylko migiem na mury!
Prowadź, wodzu.
Let's go! Obroń mury Vergen!
Trzymać szyk! Pokażmy, jak walczą żołnierze Aedirn!
Górne Aedirn! Odparliśmy te kaedweńskie zdziry!
Nie odpuszczą tak łatwo.
Cześć, Rafał, witaj.
A niech wracają! Oleju ci u nas dostatek! Łatwo nie było, ale dla oglądania dyrdających żołdaków warto się pomęczyć.
Wrócą, są uparci jak krasnoludzki chłop.
<laughs> Tylko jaja mają mniejsze. <laughs>
Znaczy, ja nie wiem, czy tak fizyka działa, Zoltan, ale no dobra, niech ci będzie.
Wiedźminie, potrzebuję twojej pomocy. Pod miastem biegną korytarze, które łączą gród z krasnoludzkimi kopalniami.
Kto o nich wie?
Prawie nikt, ale i tak postanowiłam je zabezpieczyć. Na wszelki wypadek posłałam oddział zwiadowców. Jak dotąd nikt nie wrócił.
Zrobię sobie małą wycieczkę za miasto.
Idę z tobą.
To zbyt niebezpieczne.
Od kiedy to unikam niebezpieczeństw? Wszyscy wiedzą, co robić. Poza tym zdążymy.
Wolałbym, żebyś mi przydzieliła jakiś sprawny oddział.
Znaczy, słuchaj, jeśli zdobędziemy dzięki temu kartę, to zapraszam, Saskia, zapraszam.
I tak ledwo się trzymamy. Zresztą to ustawienie się sprawdza. Jeżeli nie uderzą niespodziewanie od strony kopalni, powinniśmy wytrzymać oblężenie.
Ty tu rządzisz. Prowadź, trzymaj się za mną, Saskio.
Rycerski Wiedźmin. Kolejna niespodzianka.
Świat stanął na głowie, no nie?
To najemnicy są, a nie ten, dobra.
Panie, już niebawem dotrzemy do Vergen. Zaskoczysz ich.
Gówno nie zaskoczysz, gościu.
Ha! Vergen w niebezpieczeństwie, a dziewica z Aedirn włóczy się po norach z Wiedźminem! Rozumiem, że błona doskwiera, a przed śmiercią warto zaznać rozkoszy.
Ale ty masz, kurwa, cięty język, panie kapłan, czy kim ty jesteś w ogóle? Aha, no i zginąłem, świetnie. Nice. Czy nie zginąłem? Czy koniec walki już jest, czy jak? Chyba tak miało być, chyba miałem przegrać, nie? Dla fabuły.
Wiedziałem, że kobieta zmienną jest, ale że aż tak?
Poznałeś mój największy sekret. Nie miałam wyjścia. Zabiliby cię.
W czasie oblężenia zamku Lawaletów pojawił się smok.
Pomagałam Arianowi.
Dlaczego?
Buntował się przeciwko tyranii. Bardzo dobrze go rozumiałam. Przydałby się ktoś taki w Vergen.
Teraz rozumiem, dlaczego udało ci się zwalczyć tak silną toksynę.
To tylko dzięki Filipie.
Gdybyś była człowiekiem, nawet ona by cię nie ocaliła.
Jesteś Wiedźminem, stąd wiesz o nas tak dużo.
Tylko złote smoki mają zdolność przybierania dowolnej postaci.
Mój ojciec był rycerzem o pogodnym spojrzeniu. Życie traktował jak piękną przygodę. Kochał ludzi. Dlatego starał się ich zrozumieć. To dzięki niemu wierzę, że każdy człowiek jest równy, a wolnością nie wolno kupczyć. Ojciec twierdził, że na świecie istnieje chaos i porządek. Chaos to agresja, a porządek to obrona przed nią.
Co się z nim stało?
Nauczył mnie żyć wśród ludzi i ruszył w dalszą drogę. Tak robią smoki.
Gdyby smok wspomógł obrońców Vergen, Henselt nie miałby szans.
Mamy dalej ten.
Długo o tym myślałam. Tylko co by się stało z Górnym Aedirn później, kiedy opadłby bitewny kurz?
Czy wyrzekliby się jej? Raczej nie, bardziej na zasadzie by próbowali ją schwytać jak najszybciej w jakiś taki bardzo podejrzany sposób, żeby mieć smoka po swojej stronie raczej?
Nie da się przewidzieć wszystkiego.
Oboje wiemy, jak świat traktuje odmieńców.
Ale jeżeli Vergen padnie, twoje ideały zostaną zdeptane. Może warto się poświęcić.
Załóżmy, że ujawnię swoją dwoistą naturę. Kto stanie na czele Górnego Aedirn? Widzisz kogoś na moje miejsce?
Przy smoku trudno się wybić.
Krasnoludy znajdą swojego kandydata, elfy swojego, a ludzie zaczną szukać króla. Dlatego proszę cię, żebyś swą wiedzę zachował dla siebie. Z Henseltem musimy poradzić sobie bez pomocy smoka. I poradzimy sobie. Również dzięki tobie. Nigdy nie zapomnę tego, co robisz dla Aedirn.
Nie. Co? O, dobra, działa. <laughs> Myślałem, że się coś zbugowało już całkiem, kurwa.
Co się działo, kiedy nas nie było, Zoltan?
Pastuch Henselt osobiście prowadzi całe swoje bydło. Teraz się dopiero zacznie zabawa.
Zwyciężymy. Coś jeszcze?
No tak, mamy niespodziewanych gości.
Kogo?
Dwa trole. Jeden to chyba ona.
O, kumple przyszli!
Brzydka jak stare gówno po zimie, ale cycki ma.
Trolice! Znaczy...
Trzeba było zobaczyć gęby naszych, jak te szkarady weszły na dziedziniec.
Powiedziały, dlaczego chcą nam pomagać?
Jasne! Wiedźmin dobry! Wróg Wiedźmina to wróg trola!
Znam tę parę, mogą się przydać.
W końcu chcemy stworzyć kraj bez uprzedzeń.
Jak gruchnęła wieść, że Henselt będzie dowodził natarciem, nastroje naszych spadły na ryj.
Powiedz im, Zoltan, że jak przestaną wierzyć w zwycięstwo, to niech od razu wywieszą białą flagę.
Jakbym nie próbował.
Głowy do góry! A może się boicie?
Nie! Nie! Saskia!
To w ogóle powinna bełt jakiś polecić jemu w łeb, a nie... Ja nie wiem, czemu tu na murach nie ma nikogo, kto mógłby zestrzelić tego Detmolda.
Nadchodzą!
Halo, nie, Geralt idzie do przodu sam.
Kopmy parę kaedweńskich życi!
Czekaj, bo level wbiłem. Bo momento, sekundo. O, redukcja obrażeń pod wpływem... O, obrażenia podczas ludzie plus 15% dodatkowo keeper. Dawaj, let's go. Byłoby lepiej. A nie można by było na przykład, nie wiem, tej drabiny wyrzucić? I Iorweth przyszedł z ucznikami.
Iorweth, w samą porę.
Wiewiór ma wyczucie.
To znaczy, że jeszcze nie wszystko stracone. Musimy odciąć Henseltowi drogę ucieczki.
Henselt ani myśli uciekać.
No to pomyśli. Dołącz do Iorwetha i zamknijcie główną bramę.
Jarpen mówi, że czary Detmolda ją uszkodziły.
Jarpen gówno się zna! Osłonisz mi żyć, to ja ją zamknę!
Od tego zależy los bitwy.
Nie ma takiej bramy, z którą Zoltan Chivay by sobie nie poradził!
Musimy się przedostać do bramy głównej, natychmiast.
Przyznaj się, myślałeś, że nie wrócę, Gwynblade.
Ta, musimy odciąć Henseltowi drogę odwrotu.
A potem go do niego zmusić.
Nie opieprzać się! Do bramy!
W ogóle patrzcie, jak ten exp leci, nie? Na tej wojnie. Przeszedłem właściwie kawałek. Pogadałem sobie z Iorwethem, 300 expa. Zrzuciłem 5 osób z tego, z murów, 300 expa. Siekierkę wyciągnął. Cyk. I ty naprawdę, stukając siekierką w taki sposób ciupagą, czy co to jest za... O kurde.
Poszło!
Teraz są odcięci. Wystrzelamy ich jak kaczki.
Albo się poddadzą.
Ale heada dostał.
Poddajemy się.
Easy clap!
Bitwa zakończona, królu.
Zwyciężyłaś. Zwycięzcy dyktują warunki.
Znasz moje żądania. Podpiszesz akt bezwarunkowej kapitulacji, w którym zobowiążesz się, że twoje wojska nie przekroczą Pontaru.
To wszystko.
Zapłacisz kontrybucję wojenną oraz uznasz wolne państwo górne Aedirn, na którego czele stoi Saskia z Vergen.
A moi ludzie? Na co możemy liczyć?
Na wolność. To nie mało. Spójrz, ilu żołnierzy poległo w jej obronie.
Ile?
Do szczegółowych rozmów o wysokości kontrybucji zasiądziemy w Loc Muinne, przy znamienitych świadkach. Saskia nie poruszyła jeszcze jednej kwestii.
Jakiej?
Odkąd świat światem wojny były, są i będą.
Ile? Jakiej?
Zbrodniarze wojenni, w tym Detmold, muszą zostać ukarani.
Ale ja potrzebuję doradcy.
Zbrodniarze wojenni muszą zostać ukarani.
Będziesz miał nowego doradcę. Nazywa się Sheila de Tancarville.
Czy ta wiedźma oszalała?
To niezbędny warunek.
Detmold dopuścił się zbrodni i musi zostać ukarany.
Ile razy już powiedziałeś ukarani? 5 razy?
Zgoda.
Wykonać wyrok.
Nie jestem psem, żeby mnie szarpać. Przekonajcie się, jak umiera prawdziwy czarodziej, głupie suki.
Złóż przysięgę i odejdziesz wolny.
To w końcu z kim prowadzę rozmowy?
Ja i Filippa Eilhart mówimy jednym głosem.
Uważaj na czarodziejki. Często zapominają, gdzie ich miejsce. Ja, król Henselt, władca Kaedwen, w obecności świadków przysięgam, że odstąpię od granic Aedirn. Uznaję państwo w Dolinie Pontaru pod przywództwem Saski z Vergen i przysięgam zapłacić wojenną kontrybucję, której wysokość zostanie ustalona w Loc Muinne.
Jesteś wolny.
Nie podoba mi się to.
Co?
Saskia. Znam ją dobrze. Nigdy taka nie była.
Ma wzrok jak po fistechu.
Zapewniam cię, że go nie zażywa. Chodźmy za nimi.
Ktoś ućpał Saskię. Oho, teleport. No to kurwa nie zdążymy za nim pójść.
Zniknęły.
Teleport.
Przeszukajmy kwaterę Eilhart. Śpieszyła się, może nie zabrała wszystkiego.
Tu coś jest.
Iorweth! Tutaj.
Jadaj trucizny.
Co to jest?
Księga mikstur.
Nie mamy czasu na czytanie książek.
Czarodziejki pilnie strzegą podobnych ksiąg.
Co ta książka ma wspólnego ze smokobójczynią?
W tym kraju większość spraw ma jakiś związek z Saskią, smokiem.
Skąd to wiesz?
Powiedziała mi.
To trzymaj język za zębami, Gwynbleidd, bo jeżeli...
No dlatego powiedziałem tobie, bo wiem, że ty wiesz.
Wiem, co się stanie, jak się dowiedzą Iorweth.
God damn it.
Znalazłem opis Taumadoru.
Eilhart już mówiła, z czego robi się macierp. To nie jest dobry trop.
Obok trucizny zwykle umieszczają składniki antidotum.
Znam je na pamięć. Królewska krew, nieśmiertelnik, smoczy sen i płatki róży pamięci.
Tyle, że księga nie wspomina nic o róży pamięci.
Dokładnie pamiętam, jak mówiła, że róża pamięci połączona z nieśmiertelnikiem leczy rozum.
A jeżeli kłamała? Może nie leczy, tylko wpływa na umysł. Filippa przekazała jej kwiat przez pocałunek, symbol miłości i zatracenia.
Pogubiłem się.
Myślę, że Filippa podporządkowała sobie Saskię, dodając różę do antidotum.
Zabiję sukę.
Filippa ma do dyspozycji magię i smoka.
Boże.
Może mieć dużo do powiedzenia na obradach.
Ale co ona chce osiągnąć?
Tego dowiemy się tylko w Loc Muinne.
Zatem ruszajmy, Gwynbleidd.
To wszystko, to wszystko. Okej, to możemy teraz wbić żywotność, czyli mamy 2, 3 punkty i mamy drzewko alchemii całe zakończone, potem pójdziemy sobie w szermierkę.
Geralt! Saskia zniknęła. Ludzie zaczynają się niepokoić.
Krasnoludy też.
W teorii na początku nie wiem, czy jest sens mówić, że pod wpływem uroku, bo wtedy będą ten, jak to się nazywa, rozchwiani, zbyt zdenerwowani może w taki sposób. Zróbmy tak.
Saskia weźmie udział w rozmowach na temat przywrócenia Rady i kapituły. Chcę, by zebrani w Loc Muinne królowie uznali niepodległość Vergen.
Aha, ma dziewucha tupet.
Ale bez niej wszystko szlag trafi.
Ruszam z Iorwethem za Saskią. Wszystko wskazuje na to, że odpowiedzialni za śmierć Foltesta też będą w Loc Muinne.
Niektórzy ciągle mówią, że to tyś go zabił.
Muszę skończyć te brednie, dlatego nie mam wyboru. Ale wy macie.
Będziecie potrzebni tutaj. Póki Saskia nie wróci, trzeba utrzymać wszystkich razem.
Myślę, że mój hymn ma szansę się przyjąć.
Vergen będzie potrzebowało więcej pieśni.
Mam nadzieję, że nasze drogi jeszcze się zejdą, Geralcie z Rivii.
Na pewno.
Wciąż mamy pewne nierozwiązane sprawy.
Ruszajmy, Gwynblade.
Ale to w sumie Iorweth też tak do Loc Muinne po prostu nie wejdzie, nie? Bo jakby nie patrząc, cały czas jest poszukiwany przez wszystkich tych. To też będzie musiał jakoś się kutasić gdzieś po drzewach znowu. Dzisiaj koniec W2, nie ma szans. Co ty? Za dużo rzeczy jeszcze zostało. Akt trzeci!
Ambasadorze?
Góry Sine, Loc Muinne.
Assire var Anahid.
Odbyłam ciężką podróż. Ufam, że to coś ważnego.
Wiesz, co to jest?
Wiem.
Kto to jest?
Triss Merigold, do niedawna doradczyni króla Foltesta. Kompresja artefaktowa. Skomplikowane zaklęcie.
Żyje?
Funkcje organizmu zostały wstrzymane, ale to jest odwracalne.
Poradziłaś sobie z portalem między Loc Muinne i Nilfgaardem? Poradzisz sobie i z figurką.
Odsuńcie się! Nie wiem, jak jej ciało zniesie dekompresję.
Żadnych pentagramów? Świec? Przelewania krwi?
Od razu widać, że nie masz pojęcia o magii, ambasadorze, ale nie szkodzi.
A co to guślarka jest, kurwa?
Potrzebujemy jej żywej, Assire. Dlatego upewnij się, by jej ciało jednak dobrze zniosło dekompresję.
Zrobię wszystko, co w mojej mocy. Na pewno przez jakiś czas będzie zdezorientowana.
Właściwie River to jest dużo mniej w akcie trzecim niż po stronie Roche'a, więc skończy dziś raczej. A, nie wiem, nie wiem. No.
Jak się nazywasz?
Chyba to nie jest twoje imię.
Jak się nazywasz? Triss!
Wiseketocht getein, mechen evenen septuarien. Mepeft en alzerdek. Merigold. Nazywasz się Triss Merigold.
Nie no, nie wiem, ile kosztuje nowy set. No, w tamtym akcie kosztowało 1500, zbrojka kosztowała. Resztę po 200, po 300. Jeśli będzie kosztować 3K nawet, to też powinno mi styknąć z samej kasy na schematy. Gorzej z materiałami. Nie wiem, czy na materiały mi starczy. Chyba że jakoś tak dużo, tak mocno nie skoczyło do góry.
Poznaję tę dolinę. Ścieżka wiedzie do bram miasta, jesteśmy już blisko.
Mam 8444 oreny i jeszcze sporo rzeczy do sprzedania.
To elfy podbiły Wranów?
Nie, wykończył ich klimat i choroby. Kiedyś w Velen na tych zboczach rosły jeszcze kwiaty, a źródła Pontaru nie zamarzały przez cały rok. Rycerze płonącej róży na pokojowych obradach.
Ciekawe, kogo reprezentują.
Tego, kto im zapłacił.
Kto mógł ich wezwać?
Radowid. Teraz zakonne ścierwa rozpalają stosy pod redańskim godłem. Szczególnie upodobali sobie palenie czarownic. Tak słyszałem.
Radowid widział, co zakon zrobił w Wyzimie. Widział szaleństwo wielkiego mistrza. Musiał mieć dobry powód, by ściągać ich do siebie.
To jasne. Potrzebował kija na Eilhart.
Obozują poza murami miasta. To znaczy, że nie są tu oficjalnie.
Klaser? Czemu nie?
Przyjechali na wycieczkę?
Może nie chcą rzucać się w oczy.
Eilhart trzyma smoka w zanadrzu. Radowid wezwał oddział rycerzy zakonnych.
Do tego Sheila i Henselt.
Szykują się ciekawe obrady pokojowe.
Nie powinieneś im się pokazywać.
Wiem, dla nich dobry elf to martwy elf.
Nie dlatego, że jesteś elfem.
Dlatego, że jesteś Iorwethem.
Spróbuję dostać się do miasta przez groty. Tobie też radzę. Do Loc Muinne można się dostać na wiele sposobów. Skoro Radowid prowadził zakon, pozostali pewnie też nie przyjechali bezbronni.
Ruszajmy, póki nas nikt nie zobaczył.
Po drugiej stronie miasta znajduje się zalesiona dolina, niegdyś pełna zwierzyny, obecnie martwa. Tamtędy do miasta dotarły królewskie delegacje. Mijały lata, klimat się oziębiał, a Wranowie mieli coraz mniej pożywienia. Ich łowcy schodzili z gór na nizinę, a tam pojawiali się już pierwsi ludzie, a wraz z nimi dur, czerwonka i zapalenie płuc. Wranowie zaczęli chorować. Gdy przybyły tu elfy, miasto było już martwe. Ensid odbudowali je, uczynili na powrót pięknym. Wiele lat później zjawili się ludzie. Marszałek Raupenek szybko udowodnił, że jest znacznie bardziej zabójczy niż wszystkie choroby razem wzięte. Zaatakował nocą, wymordował wszystkich mieszkańców miasta.
No i jesteśmy w Loc Muinne.
To obrzeża miasta. Nasz cel powinien być bliżej głównych dzielnic.
W drogę.
Gargulce? Ew. Nienawidzę tego ścierwa. O jest. Gargulec śmiertelnie trafia za 397 obrażeń. Nice. Pewnie fanty z gargulcu trochę będą warte, nie? Serce gargulca. To w ogóle kilogram za jedno serce. No naprawdę kogoś coś boli.
Zakneblowali Filipę w ostatniej chwili. Prawie już zaklęcie rzuciła. Gnije teraz w redańskim lochu w specjalnych kajdanach.
Radowid ma rację. Nie cacka się z wiedźmami.
Już po niej. Albo zabawi się z nią kat, albo potwory. Powiadają, że w podziemiach Loc Muinne pełno wszelakiego świństwa.
Nie wiem, za co ją zamknęli, ale każda czarodziejka ma coś na sumieniu.
Święta racja. Nikt po niej płakał nie będzie.
Lochy to odpowiednie miejsce dla Filipy Eilhart. Lepsza byłaby tylko szubienica.
Jeśli ją zabiją, możesz zapomnieć o uzdrowieniu Saski.
Na pewno pilnują jej jak cesarskiego łoża. Nie dostaniemy się tam.
Do cesarskiego łoża mi nie spieszno, ale do lochów będziemy musieli wejść.
Spróbuj poszukać przejścia kanałami. Ja znajdę dom Eilhart. Jeśli nie spodziewała się aresztowania, może tam być coś ciekawego.
Dostanę się do Filipy, a ty przeszukaj jej kwaterę.
Ostatnio sporo się dowiedzieliśmy, szperając w jej rzeczach.
Przejść przez kanał do więzionej Filipy lub zwrócić uwagę strażników. Nie, no to można było w sumie wyjść kanałami. Nie róbmy dymów tutaj. Markus.
Niech zgadnę.
Oto mocarny Numa, a ja jestem jego uczniem.
No i zepsułeś zabawę.
Mocarny Numa łamie karki bykom, zgina żelazne sztaby, zwycięża każdego. Numa!
Jego sekretem są grzybki i zioła wyhodowane w Ellander, zrywane o poranku przez dziewicze kapłanki. Teraz mogą być twoje za bardzo umiarkowaną cenę.
Uma! Teraz mi to mówicie? Nie pracuję z czarodziejkami. Wycofuję się.
O co chodzi? Będziecie się bić?
Kapituła zakazała pojedynków.
Nie możesz się tak po prostu wycofać z umowy. My też mamy swoje zobowiązania.
Zresztą wziąłeś już część pieniędzy.
I zamierzam je zatrzymać. Lepiej za mną nie idźcie.
Wiedźmin Geralt, co za spotkanie!
Możemy porozmawiać?
Nie sądziłem, że się jeszcze spotkamy. A już na pewno nie tutaj.
Loc Muinne to intrygujące miejsce.
Zwłaszcza dla naukowców.
Potrzebujemy kogoś do ochrony ekspedycji. Mamy niezbite dowody, że w Loc Muinne znajduje się pracownia Ebdarcheny.
I potrzebujemy zbrojnego do ochrony przed plugastwem w kanałach.
Szczegóły przedstawi ci nasza mocodawczyni.
Czarodziejka.
Co za czarodziejka właśnie?
Dołączę do was, jeśli się zdecyduję. Gdzie was szukać?
Wyruszamy.
A no nie, no kurwa, Boże święty, ale skam to jest, nie? Bo gra mi zbugowała się i trzymała na pierwszym dialogu. Nie było tak, że mogę przesunąć, czy nie. Zarzućcie magię.
Jestem Geralt.
Brasas Banard. Pamiętam cię, Stanet. Widywałem cię też w Oxenfurcie.
Wygląda na to, że spotykamy się tylko na Elfiej Ziemi.
Owszem, ale rozumiem, że nie sprowadza cię do mnie potrzeba rozmowy o elfich ruinach.
No nie do końca.
Właściwie to zwracam się do ciebie jako do znawcy broni.
Nie jestem znawcą.
Jesteś najlepszym miecznikiem spośród czarodziejów.
Właściwie to interesują mnie zabytki kultury materialnej innych ras.
Będę potrzebował solidnego zabytku kultury materialnej w garści.
Rozumiem. Domyślam się, że okoliczności naglą.
Może kraftować rzeczy, schematy jest. O matko, o jest. 3750 kurwa jeden. Set bratobójcy. I am brother from another mother. Znaczy stać mnie będzie akurat. Czyli tak, buty bratobójcy, pancerz bratobójcy, rękawice, spodnie, srebrny i stalowy. 3184 korony zostały. Teraz pytanie, jak tam ze składnikami. Tratwa, ćwiekowana skóra, solidne sukna, smocze łuski, język trola. Mhm. Skąd ja smocze łuski mam wziąć, przepraszam bardzo. Muszę gargulce pofarmić jeszcze chwilę. Zlecenie na gargulce, to i tak przydałoby się zrobić. Uchacz.
Uchacz? Co ty tu robisz?
Łapanie szczurów nie miało przyszłości. Rzuciłem to i ruszyłem robić karierę w rozrywce.
Powodzenia.
Ta trupa ma potencjał.
Od niego będę mógł pewnie kupić ten.
Jako zarządca i konferencjer uczynię z tych ludzi najsłynniejszych komediantów na północ od Jarugi. Widziałeś już nasz najnowszy numer?
Czekaj, Uchacz, zanim się rozkręcisz. Rozrywek miałem ostatnio aż nadto.
Drewno.
Chcę tylko wiedzieć, czy nadal zajmujesz się robieniem pułapek.
Dla kolegi po fachu wszystko.
Tak, będzie miał kloce drewna ewentualnie. Ale to i tak jest problem taki właśnie z tym setem, wiecie co, moi drodzy, że tak szybko go nie zdobędę właśnie przez to, że trzeba zdobyć skórę smoka. To nie będzie takie proste. To dopiero gdzieś pewnie w którymś tam momencie będę mógł zdobyć.